No możesz iść. To jest śmieszne, ludzie tak przebiegają. Co on tak długo stoi?
No właśnie nie wiem. Chyba.
Chyba że go ominiemy.
A nie zmieścisz się tam raczej.
A, może zaraz odjedzie.
Spróbuj. Ale z tamtego pasa nie pojedziesz prosto.
Mhm. To nie.
Bo tamten pas jest do skrętu w lewo.
No tak.
No i ruszamy. Widzisz, ten pas jest do skrętu w lewo.
No i potem bym...
Autobus nie jest przeszkodą. Dopóki nam nie włączył świateł awaryjnych albo nie wyciągnął trójkąta, to nie moglibyśmy tamtym pasem pojechać prosto.
A nie utrudniam jazdy tym za mną?
Ale jak możesz utrudniać jazdę, skoro to nie jest przeszkoda?
Aha.
Sytuacja drogowa jest taka, że stoi samochód, którego nie mam możliwości ominąć. On nie jest w żaden sposób wyłączony z ruchu. On jest cały czas samochodem będącym w ruchu. I zmieniamy, pojedziemy na skrzyżowaniu w prawo. Dopiero jak włączy światła awaryjne, wyciągnie trójkąt, to dopiero będzie sygnał, że on jest przeszkodą tutaj, tak jest.
Tutaj? Tutaj w prawo?
To dopiero będzie sygnał, że byłby to samochód wyłączony z ruchu.
Mhm.
Więc wtedy mogłabyś go tam tą dziurą sobie ominąć i z tamtego pasa, który jest przeznaczony wyłącznie do skrętu w lewo, pojechać prosto. Dopóki tego nie zrobił,
Mhm. To nie.
to on był cały czas w ruchu. Autobusu nie możemy traktować jako przeszkody na drodze.
Mm. Okej.